Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku. Pierwszy odcinek w tym sezonie, nowy sezon. Niektórzy z Was już zaczęli, ja też już zacząłem, natomiast później się dosyć mocno pochorowałem, wracam po chorobie, wracam do Was. Jak widzicie, ze mną wraca nowy motocykl, historia z KTM-em się skończyła, o tym Wam opowiem za chwilę w kilku zdaniach. Natomiast jak widzicie, dobrych rzeczy się nie zmienia. Wjechała znowu mt-10 w wersji SP, o tym też za chwilkę Wam opowiem, ale przede wszystkim opowiem Wam o szkoleniach motocyklowych, które już niedługo startują, bo to jest najważniejsze, a to będzie najlepszy moment, żeby się spotkać, żeby wspólnie poćwiczyć i zacząć sezon od technicznej dobrej jazdy. Także jedziemy. Zanim zaczniemy rozmowę o MTK-u, skąd się wziął i dlaczego akurat mt-10, co się stało z KTM-em, kto na nim jeździ, to przede wszystkim najważniejsza informacja, już teraz zapraszam Was. 6 kwiecień, 13 kwiecień to są dwa terminy na nasze szkolenia motocyklowe z Pawłem z Moto Odysei. Szkolenia będą w Pszczynie, techniczna jazda, cały dzień technicznej walki na placu manewrowym, idealny moment, żeby się wjeździć w nowy sezon, bo tak naprawdę nadal mamy dopiero początek, dni ciepłych było tylko kilka. Także jeżeli ktoś ma ochotę się wjeździć, poćwiczyć ostro, 7 godzin ostrej walki, ćwiczenia przeciwpochył, przeciwdosiad, przeciwskręt, hamowanie, pozycja, naprawdę masa intensywnej pracy. Zresztą ci wszyscy, którzy byli u nas na szkoleniach, doskonale wiedzą, że za połową już powoli wygląda się końca, także naprawdę można się zmęczyć. Także życie Was zapraszam. Albo do mnie na Facebooka, albo na Facebooka Paweł Kubica Moto Odyseja. Macie wydarzenie, macie pełny opis, zapisujcie się, bo miejsca uciekają. Są dwa terminy w kwietniu. Później majowy termin będzie prawdopodobnie 11 maj, jak wrócimy z Chorwacji. Natomiast to jeszcze jest nic pewnego, a poza tym, tak jak mówię, jeżeli się wjeżdżać w sezon, to najlepiej robić to na początku. Także każdy, kto się czuje tak jak ja, niepewnie po zimie, na tym motocyklu to już w ogóle, to jest idealny moment, bo powiem Wam szczerze, tu jak widzicie za mną ten plac, on z roku na rok, ja tu przyjeżdżam, on wygląda coraz gorzej. Ja wiem, że ja z roku na rok też wyglądam coraz gorzej i każdy kolejny sezon jak startuję, to czuję się też coraz gorzej. Teraz jeszcze dodatkowo wracam po chorobie, także jest jeszcze trudniej. Natomiast nie poddajemy się, zaciskamy zęby, spinamy pośladki i idziemy ostro walczyć. 6 kwiecień, 13 kwiecień, dwa terminy. Plac będzie w Pszczynie. Wszystkie szczegóły na Facebooku, także zapraszam, jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie tutaj albo piszcie do mnie bezpośrednio, czy do Pawła. No dobra, a teraz trochę Wam opowiem o tej mt-10, skąd ona się wzięła w ogóle, czemu mt-10, bo jak pamiętacie, po sprzedaży KTM-a, o może najpierw o KTM-ie. KTM-a sprzedałem, kupił go ode mnie kolega, który celował w dużego turystyka, celował właśnie w takiego KTM-a i powiem Wam szczerze, jest zachwycony. Ja się bardzo cieszę, mamy nadal kontakt, jesteśmy umówieni na jeżdżenie, także ja serdecznie Cię pozdrawiam.
Jeżeli chodzi o samego KTM-a, obejrzał, oczywiście kupił od strzała, bo motocykl był jak nowy. Natomiast ciekawostka, przejechał się pierwszy raz na KTM-ie, już na pierwszej jeździe na powrocie do domu, gdzie miał ponad 100 km do zrobienia. Mówił mi, potem mi pisał, że pozmieniał ustawienia na sport, zawieszenie na sport i tak jak takie same odczucie jak ja, doświadczony motocyklista. I okazało się, że miał takie same doświadczenie jak ja, takie same uczucie, że wszyscy straszą, że na KTM-ie można sobie urwać ręce, że on tak szarpie, że można z niego zlecieć, a on dojechał jako pierwsza jego dłuższa jazda, dojechał do domu, to był listopad, zdaje się jeszcze. Wrócił i powiedział, było fajnie, jest szybki, ale nie urywa rąk, tak jak wszyscy o tym mówią. Także jak widzicie, nie tylko to moja opinia była, że on jest szybki, ale nie aż tak, jak ja się spodziewałem i ja byłem osobiście tym rozczarowany. On na razie nie jest. Poza tym on też ma zupełnie inny cel na ten motocykl, inny pomysł, bo on kilka razy w roku po prostu jeździ daleko z żoną na wyprawy. Ja motocykla, jak wam regularnie opowiadam, używam codziennie do jazdy, głównie po mieście wokół komina, robię małe przebiegi, raczej się przepycham, dlatego potrzebny mi motocykl zwarty i zwinny. I jak pamiętacie, jak sprzedałem KTM-a, to zastanawiałem się, co kupić. Wszyscy polecali BMK 1000 XR, do której się bardzo mocno przymierzałem. Natomiast tutaj nie starczyło budżetu. No i jak widzicie, na co padło? Padło na mt-10. Padło na mt-10 w wersji SP. A dlaczego? No to już Wam opowiadam. No dobra, to czemu mt-10 znowu? Czemu w wersji SP? Dlaczego znowu? Ano dlatego, że po 5 latach na MTK doszedłem do wniosku po jeździe na KTM-ie po tym sezonie, który był całkiem fajny, to był udany sezon, kupę fajnych kilometrów zrobiliśmy. Doszedłem do wniosku, że mt-10 to jest motocykl skrojony idealnie na moje potrzeby. Szybki, wredny, bezkompromisowy, zwarty, bardzo dynamiczny, wszędzie się wepchnie. Jeżeli potrzeba jechać daleko, pojedzie daleko, jeżeli potrzeba jechać szybko, pojedzie szybko. Jeżeli potrzeba jechać na tor, nie będzie najwolniejszy, także okazało się, a przynajmniej to się okazało bardzo dawno, ja do tego doszedłem, znowu potrzebowałem czasu, żeby zatrybić do pewne rzeczy, żeby się poukładały w głowie, że to jest po prostu motocykl szyty na miarę. A jeżeli motocykl jest szyty na miarę, to bez sensu jest go zmieniać. I tak naprawdę zacząłem szukać tej mt-10, zacząłem się rozglądać, ale jak się okazuje, mt-10 zwykłą kupić bardzo łatwo. Obejrzałem kilka sztuk zwykłej mt-10, piękne sztuki, naprawdę polecam kolegów, u których byłem, serdecznie pozdrawiam, bo naprawdę mają piękne sprzęty, godne polecenia. Natomiast cały czas z tyłu głowy miałem wersję SP. Wersja SP dlaczego?
Dlaczego?
Ano dlatego, że ten Öhlins zregulowany robi tutaj niesamowitą robotę i to jest jedna z nielicznych rzeczy, którą ja będę zawsze zachwalał, pamiętając o jeździe na KTM-ie. Jeżeli ktoś mnie zapyta, co było najfajniejszego w KTM-ie, to powiem od razu: zawieszenie. Regulacja zawieszenia z poziomu guzika, czyli w czasie rzeczywistym, w czasie jazdy można było dostosowywać ustawienie tego zawieszenia i to faktycznie robiło robotę.
Tutaj w wersji SP jest bardzo podobne rozwiązanie, również sterowane z guzika, natomiast jest ono zupełnie inaczej rozpracowane, jest to trochę starsza technologia, ona jest bardziej toporna. W instrukcji jak sami widzicie, jest mt-10, są plany. Jest to pierwszy odcinek, więc tak szybko Wam się postaram wszystko streścić. Tak jak powiedziałem, zapraszam Was na szkolenia, zapraszam Was do wspólnej zabawy, nie tylko na szkoleniach teoretycznych, Boże, co ja mówię, technicznych na placu manewrowym, ale zapraszam Was też na nasze wydarzenia na torze w Łodzi. W tym roku organizujemy dwa takie wydarzenia. 7 czerwiec, Tor Łódź. To jest impreza skierowana przede wszystkim dla małych motocyklistów, czyli wszystkich tych od 125 do 500 pojemności, którzy nie mają doświadczenia, nie byli na torze, a chcieliby zobaczyć. To tutaj jak najbardziej zapraszamy, 7 czerwiec. 14 wrzesień to jest kolejny nasz event na torze w Łodzi, gdzie grupy będą 4 otwarte, tam będzie troszkę szybciej, natomiast również nie będzie żadnego ścigania, również dzień dla zabawy, dla wszystkich, którzy nie mają doświadczenia, chcieliby się pobawić. No a oprócz tego, oprócz tych torowych naszych dni, szkolenia na placu manewrowym, myślę, że będziemy starali się robić z Pawłem jedno, dwa w miesiącu, jeżeli się uda, natomiast kalendarz jest bardzo ciasny i tutaj Wam zaraz opowiem dlaczego. Poza szkoleniami 3 wyjazdy w tym roku, czyli majówka, Bałkany, nie ma miejsca, czerwiec, Rumunia, nie ma miejsca i wrześniowe Bałkany na kołach, czyli tak jak jechaliśmy w zeszłym roku, zostawiamy busa z lawetą na północy Chorwacji i jedziemy aż do Czarnogóry i z powrotem, co nam zajmie jakieś 6-7 dni z noclegami po drodze. Tam jeszcze są miejsca, także jeżeli ktoś ma ochotę na taką wyprawę, polecam, zapraszam, bo impreza jest naprawdę fajna. Natomiast nastawcie się, że nie ma hoteli, nie ma luksusu. Czasem się zdarza, że jemy byle co, śpimy byle gdzie, ale o to właśnie chodzi, bo jeżeli wracamy z takiej wyprawy, to naprawdę uchachani, bo było mega fajnie. I teraz ostatnią rakietę, ostatnią bombę zrzucam Wam na koniec, na podsumowanie tego pierwszego odcinka, bo będę tutaj wracał regularnie, bo mamy naprawdę duży plan w tym roku. Gigantyczną bombę Wam zrzucam na koniec, czyli rekord Guinnessa. Pewnie niektórzy z Was widzieli, kto obserwuje czy mnie, czy Pawła. Paweł Moto Odyseja w tym roku chce pojechać dla 6 małych wojowników. Będziemy wspólnie, znaczy Paweł będzie bił rekord Guinnessa, mnie zaprosił do wspólnej zabawy i kilku kolegów, bo musimy mu w tym pomóc. Na czym będzie polegał rekord Guinnessa? Na objechaniu Polski dookoła, jadąc ciągiem jak najbliżej granicy. Teraz sobie wyobraźcie to, bo dojechać to jest około 3,5 tysiąca kilometrów. Wyobraźcie sobie motocyklistę, który siada i jedzie dookoła Polski przez 3,5 tysiąca kilometrów. I tutaj nie będę Wam na razie zdradzał, opowiadał szczegółów, bo na to przyjdzie pora. Chodzi o to, że to będzie naprawdę wydarzenie na skalę Polski i o tym będzie bardzo głośno. Cel jest mega szczytny, wyzwanie jest niesamowite i myśmy powiedzieli wszyscy, że jak tylko będziemy mogli pomóc, to będziemy pomagać. Nie będzie to łatwe, jest to bardzo dobrze rozplanowane przez całą ekipę, która nad tym siedzi, jak to zrobić, żeby to było zrobione mądrze, bezpiecznie i żebyśmy ten rekord pobili, żeby to się wszystko udało, ale o tym będę Wam opowiadał. Także jak widzicie, dzieje się, sezon się dopiero zaczyna, bo dzisiaj jeszcze jest marzec, także zapraszam Was, obserwujcie, komentujcie, jeżeli coś byście chcieli wiedzieć, czy o motocyklu, czy o mnie, czy o Pawle, czy o KTM-ie, co się z nim dzieje, czy o naszych wyprawach, czy o szkoleniach, piszcie śmiało. Nie ma głupich pytań, pamiętajcie o tym, nie ma głupich pytań, nie ma wstydu, walcie. A co cóż, ja się z Wami dzisiaj żegnam. Następny odcinek Wam zrobię niedługo. Będziemy też odcinki robić na placu z techniki jazdy. Chcemy Wam trochę więcej pokazać. Postanowiliśmy z Pawłem, że będziemy Wam troszkę więcej pokazywać, troszkę Was uświadamiać, nie tylko na szkoleniach na placu, żebyście przyjeżdżali, ale żebyście również mogli poćwiczyć sobie gdzieś we własnym zaciszu na takim placu, no może nie jak taki jak ten, bo ten się do niczego już nie nadaje, poza tym, żeby na nim stać. Natomiast jeżeli macie taki plac, idealne miejsce, żeby sobie poćwiczyć, pokażemy Wam jak. Tyle z mojej strony, jak widzicie, trochę się pozmieniało, natomiast ja ten sam, wy, moi wierni widzowie, bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Życzę Wam udanego sezonu i mam nadzieję, że w tym roku może spotkamy się, nie wiem czy w Częstochowie, bo Częstochowa wypada jakoś pod koniec kwietnia, my chyba jedziemy wtedy już do Chorwacji. Natomiast gdzieś na pewno się zobaczymy na jakiejś dużej imprezie, a jeżeli nie, no to na pewno zobaczycie nas gdzieś, gdzie będzie o nas głośno, bo Paweł ma taki plan, że naprawdę będziecie o nim słyszeć. Tyle, trzymajcie się ciepło, na razie, hej.